Co to jest element żeński? Pierwiastek żeński w nas. Jestem ciekawa, czy spotkałaś się już z takimi hasłami, czy masz swoje zdanie i doświadczenia w tym temacie, czy brzmi to dość tajemniczo dla Ciebie i nie wiesz w praktyce, z czym połączyć właśnie takie hasła. Jeśli tak, to ten filmik jest specjalnie dla Ciebie i chciałabym opowiedzieć Ci krótko o tym, w jaki sposób możesz dla siebie lepiej zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi z tą całą historią z pierwiastkiem żeńskim, z kobiecością. Kiedy mówimy o kobiecości, to faktycznie dość trudno jest ją charakteryzować, jeśli nie zestawimy ją z tak zwanym przeciwieństwem i z opozycją, czyli z pierwiastkiem męskim w nas, bo nasz umysł łatwiej pewne rzeczy poznaje, kiedy one są ze sobą skontrastowane. Dlatego będę też jednocześnie opowiadała Ci o pierwiastku męskim w Tobie. I kiedy na scenie już mamy pierwiastek męski i żeński, to zaprosimy tu na chwilę Junga, bo to on właśnie jest ojcem koncepcji, która zakłada, że w naszej psychice działa animus i anima, czyli są dwie części naszej psychiki. Jedna z nich, anima, jest właśnie tym pierwiastkiem żeńskim, a animus pierwiastkiem męskim w nas. I ta para wewnętrzna oczywiście w założeniu ma być w cudownym połączeniu, w jedności, we współpracy i to dopiero wtedy jesteśmy w pełni swoich sił psychicznych i układamy swoje życie harmonijnie, właśnie elastycznie i szczęśliwie. Ale bywa oczywiście tak i to potwierdza też moje osobiste doświadczenie, doświadczenie dwudziestu lat pracy jako psycholog holistyczny, że nie udaje nam się tak wewnętrznie pięknie poukładać i że jest to właściwie wyzwanie, zadanie na całe życie, żebyśmy te dwie siły w nas nie tylko pogodziły, ale też zaprosiły do współpracy i do działania na naszą rzecz. Pierwsza z tych sił, czyli anima, czyli ten element żeński w nas, to są takie jakości, które mamy podarowane przez naturę, przez siły wyższe od nas. Na początek od mamy, potem od kobiet z naszego rodu, od kobiet z naszej kultury i od wszystkich kobiet z całej historii ludzkiego gatunku. Animus z kolei to są te elementy w nas, w naszej psychice, które mamy podarowane od naszego taty, od wszystkich mężczyzn naszego rodu, od wszystkich mężczyzn naszej kultury i od wszystkich mężczyzn w historii naszego gatunku.
Także jak słyszysz, jesteśmy naprawdę na bogato obdarowane pewnymi e, ludzkimi doświadczeniami, jakościami, umiejętnościami i one są, powiedziałabym, w taki tradycyjny sposób prze, przypisane męskości lub kobiecości. Po prostu kobietom jest łatwiej pewne rzeczy wdrażać, przeżywać, wnosić w rzeczywistość i mężczyznom jest łatwiej z kolei inne jakości wdrażać, przeżywać i właśnie wpuszczać w rzeczywistość. Pewnie mm, intuicyjnie już przeczuwasz, co jest typowo związane z pierwiastkiem żeńskim. To jest między innymi taka jakość jak przyjemność, odpoczynek, regeneracja, emocjonalność, intuicyjność. To są też takie symboliczne obrazy jak na przykład ciemność i czerń, jak morze, woda, jak właśnie bezruch, receptywność i takie przyjmowanie, umiejętność przyjmowania. Natomiast z tym męskim pierwiastkiem zazwyczaj kojarzymy racjonalność, strukturę, planowanie, to wszystko, co jest jasne, co jest na górze lub jest po prostu górą, co też nadaje pewien rodzaj sztywności, właśnie struktury, porządku i kojarzy nam się z tymi wszystkimi aspektami, z którymi tradycyjnie mężczyzna wchodzi w świat i je nam podarowuje, będąc z nami w związku lub po prostu funkcjonując w świecie po męsku. Ponieważ każdy z nas ma ten zestaw dwóch pierwiastków w sobie, czyli i element męski i żeński, i animę i animusa, to w nas kobietach oczywiście też mamy ten aspekt męski i również mamy za zadanie mieć z nim dobry kontakt, e, używać takich jakości, które są tradycyjnie związane z męskością. Niemniej to właśnie anima, to ta żeńskość nadaje nam charakteru, nadaje nam tego blasku, który właśnie wyróżnia nas, który charakteryzuje nas, który pokazuje naszą esencję w tej formie, w tym ciele, w tej wersji, w której teraz jesteśmy, czyli w kobiecie. I to, czym będziemy się zajmowały na bezpłatnym wyzwaniu, które zaproponuję Wam już od pierwszego sierpnia, czyli w Letniej Akademii Kobiecości, to przyglądanie się właśnie temu, jaki masz kontakt, szczególnie z tym pierwiastkiem żeńskim w sobie.
Czy pozwalasz sobie na te jakości kobiece? Czy one są jakoś dla, dla Ciebie zagruzowane? Może nawet e, ich nie doceniasz. Może jesteś w konflikcie z pewnymi e, umiejętnościami kobiecymi i patrzysz tak, bym powiedziała, z przymrużeniem oka na pewne jakości, które inne kobiety wdrażają w swoje życie, a Ty jakoś trzymasz się od nich z daleka. I to, co będę proponowała w ramach wyzwania, to właśnie taka webinarowa, warsztatowa praca w trzech odsłonach. W pierwszej z nich będziemy przyglądały się temu, jak wygląda Twoja relacja wewnętrzna z animą, z tym elementem żeńskim, z tymi jakościami, które tradycyjnie związane są z pierwiastkiem żeńskim. Drugi webinar będzie poświęcony temu, żeby zobaczyć, jak ta energia żeńska pracuje w Twoich związkach, szczególnie w związkach damsko-męskich, jakie potrzeby mają mężczyźni, jakie kobiety, jak je ze sobą dogadywać, żeby Twoja relacja była w większej lekkości, przyjemności, pełni i miłości. A trzeci webinar z kolei to będzie przyglądanie się tym typowo żeńskim jakościom w przestrzeni Twojej pracy zawodowej. I popatrzymy, czy w tą przestrzeń zarobkową, która tradycyjnie znowu przez wieki była związana z działaniem w energii męskiej, możemy zapraszać swoją kobiecość, jak tam znaleźć dla niej miejsce i przede wszystkim um, docenić jej rolę w tej przestrzeni, właśnie po to, żeby dla Ciebie w pracy było więcej lekkości, przyjemności, spontaniczności, radości, żeby to nie była tak zwana orka na ugorze, tylko właśnie taka praca z lekkością, z pasją na co dzień, każdego dnia. I serdecznie Cię zapraszam, jeśli rezonuje z Tobą e, taka potrzeba otwierania się na energię żeńską, na ten pierwiastek żeński, przyglądania się temu, jak na ten moment go dla siebie używasz, jak on się dogaduje z tą męską częścią w Tobie, jakie są też proporcje Twojego funkcjonowania na co dzień, czy częściej jesteś zanurzona w energii męskiej, czy też w żeńskiej i jakie to ma skutki dla Ciebie, bo one są duże i wyraźne, kiedy jako kobiety jesteśmy dłużej, częściej w energii męskiej i ubieramy przysłowiowe spodnie. O tym, jakie to są konsekwencje, będę mówiła w następnym nagraniu, a tymczasem zapraszam Cię serdecznie do dołączenia do bezpłatnego wyzwania Letnia Akademia Kobiecości i do wspólnej przygody z tym obserwowaniem naszej wewnętrznej relacji żeńskiego z męskim i właśnie popracowaniem wspólnie z lekkością i z przyjemnością w wakacyjnym klimacie nad tymi aspektami Twojego funkcjonowania, bo to właśnie one będą odpowiedzialne za to, na ile potrafisz między innymi na urlopie, latem, w wakacje luzować, odpoczywać, zasilać siebie, być w takiej wysokiej energii, mieć poczucie lekkości, mieć poczucie, że jesteś piękna, wyjątkowa, atrakcyjna. Która z nas tego nie chce więcej? <laughs> Ja się zgłaszam i chcę więcej i do tego więcej będę Cię zapraszała. Także mam nadzieję, że będziemy w kontakcie i że wskoczysz w przestrzeń tej rozwojowej przygody, wypełniając kwestionariusz zgłoszeniowy do Letniej Akademii Kobiecości. Pozdrawiam serdecznie.